Wiktoria Kosak-Ewa?
Słucham?
Halo?
Proszę pani, bo ja jestem w ubikacji i nie mogę wyjść, drzwi mi się zatrzasnęły.
Gdzie?
Proszę pani, u was nie mogę wyjść. Walę w drzwi, nie mogę wyjść w ogóle.
Ale z kim ja rozmawiam?
Gabrysia Bąk!
Jaka Gabrysia Bąka? Gdzie, gdzie Gabrysia Bąk mieszka?
Ja jestem w willa jakaś, cholera wie jaka.
No co to za jakieś głupoty?
Nie, to nie głupoty, proszę pani, ja jestem w łazience i nie mogę wyjść.
Ale w jakiej pani jest willi, pani Bąk?
Gabrysia Bąk!
Ale gdzie pani jest, pani Gabrysiu Bąk?
To jest na ulicy Powstańców.
Ale takiej willi nie ma.
Co nie ma? Jest willa i ja nie mogę wyjść, cholera jasna.
Ale gdzie, ale gdzie pani Bąk jest, niech pani powie. Gdzie?
W łazience.
Ale w jakiej?
O, cholera, no w łazience jestem, no jakiej?
Ale w jakiej, pani Gabrysiu? Pani się uspokoi, w jakiej łazieneczce pani jest?
Proszę pani, <laughs> ja nie umiem wyjść.
Ojej, no i co? Będzie pani płakać, pani Gabrysiu?
Tak, a pani co, będzie mi dokuczać?
No niech pani popłacze, a okienka nie ma?
A mogę wyjść z drzwiami z kopa?
Może pani wyjść z kopa.
Na pani koszt, tak?
Na, na, na swój na pewno, jak pani drzwi rozwali, to pani zapłaci obojętnie, gdzie pani jest.
Tak? Zapłaci pani?
To ja myślę, że pani zapłaci.
To, to walę.
No to wal, niech pani wali.
Ole, zaraz rozwalę te drzwi. Na pani, na, na pani koszt, na pani koszt.
No niech pani rozwali, jaki to problem. Niech pani... Proszę pani, jak pani jest w willi, w mojej, to na pewno pani zapłaci.
Nie, na pani koszt.
Ojej, no i co? I, po, i co pani będzie?
Na,
Pani Gabrysiu, pani ma coś z główką, czy co?
i, i pani jest pod wpływem alkoholu.
No, na pewno.
Pani jest pod wpływem alkoholu.
A pani Gabrielo, a co pani jest?
Ja jestem po gorączce.
Co pani jest?
Jestem po gorączce.
No widzi pani, tak mi żal pani.
To wy, na pani koszt, tak?
Tak, niech pani wali.
Dobra.
No to dobrej nocy.
Nawzajem. Proszę pani, proszę pani, a, a była pani kiedyś w zoo?
No. Gdzie byłam?
W zoo?
W zoo? Tak, codziennie chodzę.
O, a kiedy pani wypuścili?
Zoo? Ja wchodzę do zoo.
A kiedy pani wypuścili?
Ale co wypuścili? Panią czy kogo?
Panią.
A czemu pani to wiedzieć, pani Gabrielo?
Co?
A po co pani chce to wiedzieć, pani Gabrielo?
No bo ja nie wiem, bo, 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 bo ja...
Bo co? Po co? Pani Gabrysiu, niech pani się zastanowi, nim pani zapyta.
Ja się o panią martwię trochę.
No, niech pani się nie martwi. Się pani o sobie, siebie pomartwi, jak pani siedzi w toalecie zamknięta. To pani musi o sobie myśleć.
Wiesz, ale, ale to jest pani toaleta i na pani koszt będzie wszystko rozwalone.
No niech, proszę pani, niech pani robi to, co pani uważa.
Tak?
Pani decyzja, tak.
A lubi mnie pani?
Bardzo.
To super.
No widzi pani, jak pani się cieszy.
A ja pani nie lubię, bo pani mi, bo, bo pani mi dokucza.
Ale pani nie musi mnie lubić. Ja pani dokuczam, pani Gabrysiu. Pani do mnie dzwoni, nie ja do pani.
Tak. Ale pani mi tak dogryza.
Ojoj, to, to przepraszam panią bardzo, pani Gabryśko.
A dałaby pani buzi na zgodę.
No pewnie.
To wyślę pani buziaczka. Mua.
No to dziękuję pani bardzo.
A, a wyślę pani buzi.
Serdeczny. Czy ja pani wyślę buzi, pani Gabrysiu? Nie, niechętnie.
Ale sztynks! A przed chwilą pani mówiła, żeby pani dała buzi.
Ale komu, pani Gabrysiu? Jak pani wylezie z tej łazienki, to pani przyjdzie do mnie.
A ja nie wylezę z niej.
A czemu?
Cholera, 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 bo wy takie czorty jesteście i drzwi
A czorty? A gdzie te czorty?
daliście takie drzwi mocne do cholery.
Och Boże, niech pani się nie denerwuje, szkoda pani nerwów.
Jak mi ślina z pyska leci z nerwów.
Ale szkoda pani nerwów, pani Gabrielo. Niech pani się uspokoi.
Zaraz nie mogę, krew mnie,
Ale niech pani spróbuje.
krew mnie zalewa.
O, niech pani się tak nie denerwuje, szkoda pani krwi.
Jezu kochany, o, ale dzicz, żeby drzwi się zatrzasnęły w kiblu.
No, no trudno, no, no przykro mi bardzo, że pani nie zamknęła się źle.
Co?
Przykro, że pani się źle zamknęła.
Proszę pani.
Niech pani zadzwoni na, może na Straż Miejską albo na policję.
Nie, bo oni mnie zbiją.
Gdzie zbiją po numerze telefonu, panią znajdą.
Oni mnie zbiją.
Oni znajdą panią po numerze. Nie ma problemu w dzisiejszej dobie.
Oni mnie zbiją.
No ale no to nie, ja myślę, że nie zbiją. Wydostaną panią.
Tak? To dzwonię, to dzwonię.
Tak. Niech pani dzwoni, panią na pewno znajdą.
Dobra, to proszę pani.
No to pa.
Życzę pani dobrej nocy, pani Gabrysiu, niech pani się wyciszy.
Ja pani też, bo ja dzisiaj, Jezus, ja zdenerwowałam się bardzo.
Ale czym, pani Gabrysiu? Niech pani się nie denerwuje, nie ma czym.
Jak, jak, jak mi, ja mi się chce płakać.
No to niech pani popłacze, to pani ulży.
Nie. <laughs>
Na pewno pani bardzo ulży.
Nie ulży.
Ale ja myślę, że tak.
Nie, nie ulży.
No niech pani się uspokoi.
Nie mogę.
Niech pani nie płacze.
Nie mogę.
Ale niech pani nie płacze, szkoda tych łez pięknych.
Nie, nie. Dobra, dobra.
No, po co pani płacze?
Dobra, to kończymy. Dobra.
No, dobrej nocki, pani Gabrysiu.
Dobranoc.
Dobranoc.
Ale dzicz! Yy, dzień dobry, dodzwoniłem się do pani Danuty.
Halo? Tak.
Proszę pani, ja jestem zainteresowany łóżkiem, nie przeszkadzam o tej porze?
Proszę?
Łóżkiem jestem zainteresowany, nie przeszkadzam o tej porze?
<laughs> Nie, nie przeszkadza pan.
Yy, dzwonię w sprawie łóżka. Kojarzy pani ogłoszenie?
Rozumiem, rozumiem, tak, tak.
Mm, za sto pięćdziesiąt złotych pani sprzedaje łóżko, tylko chodzi mi o, najbardziej o wytrzymałość.
Tak.
Jakby pani mogła powiedzieć, bo to będzie łóżko dla żony, prawda? Wie pani, o co chodzi? Bo ja...
Yy, dla żony, tak.
Tak, bo ja z żoną w jednym łóżku nie jestem w stanie spać i potrzebujemy osobne. Yy, łóżka, znaczy z łóżką.
Mhm.
Moja, moja, moja żona jest po prostu przy kości, jest naprawdę wielka, nie? Dlatego to jest też powód, dlaczego nie chcę z nią spać, no bo...
To nie wiem, nie wiem, proszę pana, czy, czy to się nadaje dla takiej osoby.
No kawał baby, za przeproszeniem, nie?
Spał, spał, spał na nim młodzieniec, także wytrzymało.
Słucham?
Trudno mi, trudno mi oceniać, czy pana żona się zmieści na tym łóżku, czy łóżko wytrzyma.
To znaczy...
No.
No żeby, nie, żeby razem z łóżkiem nie poleciała, nie? Bo ogólnie to ona jak z łóżka spada, to z dwóch stron.
<laughs> Nie, nie polecam.
Taka wielka jest, nie? To jest ten problem, no.
Aha. Nie, to jest wąskie łóżko.
Wąskie łóżko, to znaczy nie, nie chodzi... Myślę, że zmieścić się zmieści, no. Może jest wielka, jest...
Na pewno się zmieści. Postawi pan, postawi pan pod ścianą i, i nie spadnie.
Mhm. Dobra, czy nie... Nie wiem. Strach trochę żonę na to położyć.
No może strach. No może strach. Jak pan żonę kocha, to na pewno strach.
Ale wysoko nie spadnie, tylko na ziemię.
A pani... Mhm. No dobra, a jakbyśmy, proszę pani, przyjechali z żoną do pani i ona by się położyła na łóżku, przetestowała, dałoby radę?
<laughs> Może przetestować, ale nie dzisiaj.
Mhm. Ale tak, na, żeby poleżała z dwie godzinki, zobaczymy, czy łóżko się nie rozdupi.
No nie, dwie godzinki to na pewno nie zarezerwuję pańskiej żonie w pokoju,
Na dwie godzinki nie ma
Tutaj
bo
opcji, tak?
opiekunki na cichego wielbiciela i ze dostales jejne od kumpla.
nie ma opcji.
Słucham?
Nie ma opcji na dwie godzinki.
Na dwie godzinki nie ma opcji. Na pół godziny, godzinę.
Nie.
Tak, po, żeby poleżała sobie po prostu.
Nie, no pan po prostu sobie żarty robi.
No nie, no dzwonię z poważną ofertą.
No jeśli to jest poważna oferta, to ja mam wątpliwości.
No nie, nie, mówię poważnie. No nie wiem, bo boję się po prostu, że przywiozę łóżko do domu i to łóżko, za przeproszeniem, wie pani co zrobi. Pier...
No musi, musi pan przyjść i obejrzeć po prostu i pan zdecyduje,
Mhm. To ja z żoną przyjadę, dobra?
czy się nadaje, czy nie. Dobrze, bardzo proszę.
Tak pół godzinki, godzinkę poleży, przecież nic się nie stanie.
No niech pan nie żartuje, nie zabiera mi czasu.
No nie żartuję. Proszę pani, ja od zawsze mówiłem, że żona musi przynosić korzyści. Moja żona na przykład na lato przynosi mi cień, na zimę ciepło. Wybrałem sobie taką żonę. Są plusy, są minusy. No i właśnie spotkaliśmy się z tym minusem.
No jest minus, że trzeba łóżko nowe kupić, tak? Że trzeba dodatkowe łóżko kupić.
Tak, tak. Żona, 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 żona jak mnie przygniotła przedwczoraj, to żebra mnie bolą do dzisiaj.
To ten minus, tak?
Myślę, nie wiem, muszę na badania pójść.
A ja, proponu- ja proponuję kupić łóżko o szerokości dwóch metrów i nie będzie problemu.
Mhm. Nie no, ona w barkach szeroka, no ale dwa metry to myślę, że przesada.
No,
Też nie mamy za bardzo gdzie położyć takie łóżko.
no nie, no niestety, ale muszę kończyć, proszę pana. Nie mam czasu na taką dyskusję. Albo jest pan poważnie zainteresowany i proszę się umówić, albo nie.
Mhm. Nie no, jestem poważnie zainteresowany. Jestem poważnie zainteresowany.
No to zapraszam, niech pan przyjdzie i umówi się i obejrzy i zdecyduje, tak?
Mhm. Dobrze. Żona mi ogólnie taki też problem sprawia, że muszę ją codziennie rano na basen wozić, żeby się umyła, bo się nie mieści w wannie.
Dobranoc panu.
Dobranoc. <laughs> Nie wiem, te telefony takie głupie chyba, co? Mi się wydaje, że to nie jest fajne. Czy wam się podoba to?